Ja pierdzielę, ale się dzisiaj będę smażył tutaj. Moja alergia dostanie alergii. Ale kurde, ja pierdzielę! Pokrzywy! Tylko nie róbcie screenów, to tylko na OnlyFansa takie treści. Proszę, zostaw mnie! Ale coaster! Przede mną jedzie szambo! Żeby tylko nie odpalił spustu na mnie. Obawiam się, że to ochrona. Rezerwa? E no, rezerwa mi się.
Surprise, motherfucker!
Witam was bardzo serdecznie, moi kochani widzowie, w kolejnym odcinku na kanale. Jakieś zmiany można zauważyć? Tak. Mamy już boczek w kolorze, on był biały, teraz jest czarny. I mamy też dołożone pegi tutaj. Spróbuję to jakoś wykorzystać. One są jakoś tak pod skosie, bo tak właśnie rama idzie, one są przykręcone do ramy. Dzisiaj jestem w pełni sfokusowany na tym, aby skill, który posiadam, wnieść na wyższy level. Jestem ubrany, mam ochraniacze na kolana. Ostatnio ogarnąłem pewną rzecz. Błąd, który zawsze popełniałem, jest to, że przy wchodzeniu w balans każdorazowo wciskałem sprzęgło. Zamiast się uczyć właśnie tak, na gazie, nie? Coastery na gazie. To jest taka podstawa do tego, żeby móc robić combo. Ja za czasów, kiedy jeździłem dwusuwem, byłem mistrzem jazdy jedną ręką, normalnie przyciery robiłem ręką, normalnie coastery robiłem bez rąk, bez rąk, no w sensie puszczałem ręce, bo właśnie byłem nauczony tego hamulca na gazie. Czyli puszczałem gaz i dalej miałem coaster. Teraz jestem odzwyczajony do takich rzeczy. Koniec popisów, lecimy na miasto, potem tu wrócimy. Ja pierdzielę, ale się dzisiaj będę smażył tutaj. Dzisiaj miał być dzień progresowania, a zamiast tego bujam się po mieście.
Surprise, motherfucker!
Jedziemy sobie tędy, tu nas jeszcze nie było w tej części miasta, ale mamy okazję być. Jedziemy na miejscówę, którą możecie już kojarzyć. Byliśmy tam D R Z-tą, byliśmy tam pitbike'iem również. I tam będę miał okazję bardziej potrenować, bardziej się wykazać. Jest tam szeroko. No dawaj, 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 dawaj. Albo tu jest stop. Trzeba się zatrzymać, żeby nie zostać pierdolniętym. Znaczy ja już i tak nim jestem, ale przynajmniej nie przez pociąg. Dobra, gdzieś miałem skręcać. Kurde, miałem wrażenie, że gość mi w dupę wiedzie, się zagapi. Pięknie, kurde. Przede mną jedzie szambo. Żeby tylko nie odpalił spustu na mnie. Bo jak wyprysk zrobi, to kurde, <laughs> będę cały w gównie. Na wszelki wypadek trzymam dystans. Chociaż mimo tego, nawet jak wyprysk zrobi na ziemię, a ja potem przejadę, to gówno spod tych kół. Czy jest sens? Tu się... O Jezu, przecież tam jest wjazd. Jakiś samochód tam przejeżdża. Obawiam się, że to ochrona. Na szczęście nie pojechali tutaj.
Zajebiście. Zajebiście tu jest, kurde, ale mi się tu podoba. A spróbuję przycierę zrobić. Kurde, tam majstry robią, przerwę mają chyba. No i tu jest już żwir, to tu bez sensu. Ale coaster! Dobra, jedziemy stąd, jedziemy stąd gdzieś dalej. Ej, to jest dobre, widzowie. To ja już ogarniam w miarę, o co chodzi. Trzeba go cały czas w pionie trzymać. A, już jednego wykręciłem. Robimy drugiego. Już dwa. Dawaj trzeciego. Nie, już mnie nogi bolą. To było dobre, to było dobre. Rezerwa? Ej, no rezerwa mi się, rezerwa mi się odpaliła. Witam was z garażu, mamy misję teraz wymianę linki sprzęgła. Tutaj mamy pita, będziemy jechać testować, jak teraz działa ten nowy gaźnik założony. No i tą linkę trzeba poprawić. Ta widać, ta stara była jakaś klejona, teraz ta siła nacisku jest jeszcze mniejsza. Moi kochani widzowie, zmieniłem tu gaźnik, w końcu trzyma wolne obroty. Jest troszeczkę żwawszy, ale zaraz to będziemy testować. Jest troszeczkę żwawszy, dlatego że z komory pływakowej idzie dodatkowa, nie wiem, czy to można nazwać dyszą, która wstrzykuje paliwo w to miejsce, gdzie jest y, zasysane powietrze, co daje chyba raczej taką lepszą reakcję na gaz. Jak na razie chodzi dobrze, nawet go nie ustawiałem, wsadziłem go po prostu tak, jak go wyciągnąłem z pudełka, no i tyle. No i obroty trzyma, biera się ładnie, więc stwierdziłem, że nic tu nie będę regulował. Jadę właśnie na śmiga, dodatkowo wymieniłem sobie jeszcze linkę sprzęgła. Sprzęgło chodzi jeszcze lżej teraz. Sprzęgło chodzi jeszcze lżej teraz, teraz to dosłownie mogę sobie to przelewić na tą stronę i wciskać tak sprzęgło kciukiem. Nie o. Nie chodziło mi w żadnym sprzęcie sprzęgło lżej. Jeżeli też chcielibyście, żeby tak sprzęgło wasze chodziło, to piszcie do mnie D M a, ja takie klameczki mam na sprzedaż właśnie.
<laughs> Ej, dobrze to idzie. O kurde, ale mamy misję. Przez takie chaszcze moja alergia dostanie alergii. Żeby tylko się w pokrzywy nie... O Jezus Maria. Ja się tej strony trzymam. Pij, pij. Jedziemy w jakiś taki lightowy teren, gdzie za bardzo ubiór nie jest wymagany. Chociaż, o dziwo, w każdy teren teraz ubiór ubieram. Naprawdę. Poważniejsze kontuzje może i są wykluczone, ale jednak, wiecie, z jednej strony chcę być suchy, nie umorusany. Wow, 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 wow. A z drugiej nawet takie można... Kurde, co tu tyle kałuży? Nie wiem, czy lasem nie pojadę. Chyba tak będzie lepiej. Nie ma co. Ale kurde, młyn! Tu też kurde nie wyschnięte. Ja pierdzielę, jakie chaszcze! O kurde, o kurde. Nie no, moja alergia teraz na sto procent dostanie alergii. Nie ma szans, że tędy pojadę z powrotem. Ej, jakbym nie znał drogi, to bym tędy nie jechał. Ja pierdzielę! To się nazywa sztuka. Pokrzywy! Ej, co to? Otwarte? Czyżby ktoś tu był? Masa ludzi. Co oni tu szukają? Kurde, jak widzę tą wodę, to bym sobie właśnie nóżki pomoczył. Ale kurde ryb, te ryby skaczą do góry. Ej, ja tam zjadę na chwilę, nie wiem, może sobie nogi pomoczę faktycznie? Tylko nie róbcie screenów, to tylko na OnlyFansa takie treści. Ale te ryby skaczą. Tu jest taki próg, taki schodek, a te ryby normalnie tu do góry, tak fiu, fiu. Te ryby to tu skaczą jak kangury. Nie wiem za bardzo, kiedy mi bateria klękła, ale jesteśmy tutaj. Tutaj właśnie mieliśmy M R F zdupcanie przed strażą leśną, za przypomnienia. <laughs> Stoją, macha coś do mnie. Co? Nie, nie zejdę. Dziś jest chyba raczej pusto, przynajmniej tak mi się wydaje, bo jest taka jakaś głucha cisza. Za bardzo pochwaliłem chyba ten gaźnik nowy. Może na popych? Jeden, dwa. Ej, ja w ogóle wężyka nie założyłem od przelewu. I jak go przelewa, to leci wszystko na cylinder. Żeby teraz tylko go nie przelewało, bo w płomieniach stanę. Mogę wyjechać gdzieś tutaj. Nie, tu bagno. Podjazdy, hopki, bagno nie. <laughs> I nie mam zamiaru się wracać przez ten las z powrotem. Pojadę na te podjazdy. Zobaczymy, jak warunki będą na tych podjazdach. Ej, dobra, zgłupiałem.
Zostaw mnie, proszę. Zostaw mnie. Proszę, zostaw mnie. Kurwa, Szymon Hołownia, zostaw mnie. Zostaw mnie, Szymek! Ja źle pojechać musiałem. Może tędy? Co to kurde, ptak na mnie nasrał? Co to było? Widziałem tylko, jak coś leci z nieba. Na wzór deszczu. Gówna na sobie nie mam, ale poczułem takie mokre coś. Ale kurde, gigantyczna trytytka. Zobaczcie. Takie trytytki do wiatraków dają. Takie trytytki, na takich trytytkach wiatraki budują. Ej, tu drzwi otwarte są. Kurde, tu jest kabel podciągnięty. Kiedyś za młodu oglądałem takie filmiki z wypadkami tych wiatraków i taki mam, taki strach mam trochę, żeby tu stać teraz. Gdzie ja ją mam dać, żeby jej nie zgubić? Do majtek sobie wsadzę. Kosmici do sołtysa przyjechali. A gdzie te podjazdy, co Ola robiła? Tak, tu są. Czy mi się uda tam wyskoczyć? Elegancko. Co tu? Tu też do sołtysa przyjechali? Zlot ciężarówek normalnie. O nie, pały. Kurwa, ja nie znam drogi. Nic mi w sumie nie zrobią teraz. Przecież nie będą czekać na mnie przy drodze. Co jest? Nie widzę żadnego samochodu, żeby przejeżdżał. O shit, kurde. A to teren prywatny pisze, tam nie wjadę. Ja nie widziałem, żeby jakiś samochód przejeżdżał. Co jest, kurde? Aż tak zapalali, że mnie nie zobaczyli? Na to wygląda. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i widzimy się już w następnym odcinku na kanale za tydzień. Także trzymajcie się, pozdro, siema, cześć!